Cześć, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokazujemy Wam najlepsze nieruchomości w Hiszpanii. I ta na pewno do takich należy. To jest nasz wybór i nasza rekomendacja dla tych, którzy mają dylemat apartament czy dom z basenem. Choć pytanie wydaje się dziwne, to jednak patrząc na budżet, powiem Wam, jest to na pewno możliwe. Tak, w kwocie do dwustu trzydziestu tysięcy euro możecie posiadać dom szeregowy z prywatnym basenem. Jak wygląda w środku? Pozytywnie Was zaskoczy. Zapraszam, chodźcie ze mną. I zapraszam Was do środka. Jesteśmy już we wnętrzu tego trzypoziomowego domu. Jesteśmy na poziomie parteru, na którym znajduje się przestronny salon połączony z kuchnią, częścią jadalnianą. Na dole jest też jedna sypialnia i łazienka. Sypialnia oczywiście e, możecie ją dedykować dla gości bądź przeznaczyć na przykład na biuro. Natomiast na pierwszym piętrze mamy jeszcze dwie sypialnie i jedną łazienkę. Łazienki są już kompleksowo urządzone. Natomiast e, co jeszcze jest bardzo ciekawą opcją i rzadko się to zdarza w tej kategorii domów i w tym budżecie, tutaj macie ponad sześćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni tak zwanego basementu, który możecie dowolnie zaaranżować. Może to być sala kinowa, może to być siłownia, bądź po prostu e, miejsce do przechowywania rzeczy, jeżeli zamierzacie tutaj e, żyć przez cały rok albo przez większość roku, a nie tylko przebywać w wakacje. Za chwileczkę zobaczycie w dalszej części materiału, jak wyposażone zostały sypialnie. Każda ma swoją szafę wnękową, pięknie wyposażona łazienka, tak jak wspomniałam, jest już wykończona w pełni, jest w cenie. Zabudowa kuchenna, tak jak widzicie, i to wszystko pamiętajcie, poniżej dwustu trzydziestu tysięcy euro. Czasami nie trzeba mieszkać w pierwszej linii brzegowej, możemy być tak jak tu w tym przypadku dziesięć minut od najbliższych plaż, pięć minut spacerkiem do supermarketu, do małego miasteczka typowo hiszpańskiego, w którym znajdziecie wszelkie niezbędne usługi. Mało tego, jesteśmy tylko pięć minut od pola golfowego. I zapraszam Was teraz, obejrzymy sypialnię i łazienkę, które mieszczą się na parterze. W sypialni została wbudowana szafa wnękowa, potrójna szafa już z wyposażeniem. Mamy tutaj szuflady, bardzo funkcjonalne rozwiązanie, które nie zawsze można spotkać w domach nowej konstrukcji. I dodatkowo mamy wyjście na patio, więc pokój jest świetnie doświetlony. Możemy sobie otworzyć tutaj wyjście i korzystać z tego malutkiego tarasiku.
Bezpośrednio przy wejściu jest łazienka z kabiną prysznicową, duża umywalka i tak jak wspomniałam, są one już w pełni wykończone i to jest zawarte w cenie. Natomiast dodam jeszcze, że jak w większości e, nowych inwestycji macie też możliwość, kiedy jeszcze dom nie jest ukończony, doboru wyposażenia, więc e, taka opcja też istnieje. Teraz przejdziemy na pierwsze piętro. I jesteśmy już na pierwszym piętrze. Tak dla zobrazowania planu tego domu powiem Wam, mamy tutaj dwie sypialnie, główna sypialnia i dodatkowa, równie duża sypialnia. Na środku łazienka i za chwileczkę zobaczycie jeszcze, tu jest wyjście na taras. Deweloper przewidział jeszcze jedną możliwość, bo przecież wszyscy pamiętajmy o tym, przyjeżdżamy tutaj po słońce, więc jeżeli tu słońca będzie za mało, możemy dodatkowo jako opcję dodatkową zamontować schody, które będą prowadziły na taras słoneczny na dachu. Dach jest do tego przygotowany, brakuje tylko schodów, więc z każdej strony domu, pamiętajcie, wszędzie będzie towarzyszyło Wam słońce, a my teraz już przejdziemy do sypialni głównej. Sypialnia oczywiście standardowo posiada zabudowę, szafy są wyposażone, duże okna od podłogi, dużo światła w ciągu dnia, rolety są e, zewnętrzne, sterowane elektrycznie, jest też miejsce na to, żeby podłączyć sobie telewizor, postawić komodę, jest przestrzeń, to nie jest malutka sypialnia. Mamy bezpośrednio tutaj z sypialni przejście do łazienki, łazienki wykończonej, duża kabina prysznicowa, świetne materiały i zostaje nam druga sypialnia. Tak jak wspomniałam, nie należy ona do najmniejszych, bo sam rozmiar szafy już pokazuje jakby na całej długości. Jest to pakowna szafa, tutaj naprawdę w tym domu e, można mieszkać cały rok. Nie jest to taki typowy hiszpański standard, że ciągle brakuje nam szaf. Tutaj nam naprawdę niczego nie brakuje. I jesteśmy już na tarasie, z którego możemy e, przejść do jednej, do drugiej sypialni. Mamy z niego widok na basen. Jest on na tyle duży, że można sobie zaaranżować tutaj, z, zrobić jakąś markizę zacieniającą, ustawić wygodne meble do odpoczynku. Naprawdę miejsce na to pozwala, więc e, nie tylko możemy spędzać czas na dole bezpośrednio przy basenie, ale i również na tym poziomie.
I słuchajcie, tak wygląda ponad sześćdziesięciometrowa powierzchnia tego basementu, tej podziemnej części domu. To jest akurat koncepcja dewelopera na stworzenie takiego kącika telewizyjnego. Dodatkowo jest jeszcze zaadoptowana w tym domu pokazowym sypialnia i schowek, taka komórka lokatorska zamykana. I tak jak mówię, każdy może mieć inną wizję na tą przestrzeń i w kolejnych domach macie taką możliwość, aby te ścianki i tą przestrzeń zaadoptować według własnych potrzeb. To jest akurat taki pomysł, jak to rozwiązać. Tutaj mamy wentylację, jest świetlik, e, więc wykończenie piwnicy tak samo będzie już e, zależało od indywidualnych preferencji nowego właściciela. I czas na podsumowanie dzisiejszej oferty. Przypomnę Wam, że jesteśmy w domu szeregowym z prywatnym basenem. Jak widzieliście, świetnie zaplanowanym, świetnie wyposażonym. Ten dom daje Wam wszystko, czego potrzeba, aby cieszyć się życiem w hiszpańskim klimacie. Domy w tej inwestycji zaczynają się już od dwustu dwudziestu ośmiu tysięcy euro. Ten egzemplarz, w którym my dzisiaj nagraliśmy dla Was materiał, jest domem pokazowym, który deweloper wystawił już na sprzedaż i możecie zakupić go w cenie dwustu osiemdziesięciu czterech tysięcy. Jeśli Ty jesteś osobą, która szuka nieruchomości w Hiszpanii i nie chce być w zgiełku, w centrum miasta, nie potrzebuje tej bliskości plaży na co dzień, to ten wybór jest naprawdę fajną ofertą. Jesteśmy tylko dziesięć minut od plaż Guardamar del Segura, trzydzieści minut od lotniska w Alicante, a sami ocencie, bo myślę, że oferta jest mocnym konkurentem dla apartamentów, więc w tym budżecie na pewno wpisujcie na listę do odwiedzenia z nami w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że śledzicie już nasz kanał. Jeśli nie, kliknijcie, subskrybujcie i zapraszam Was już dzisiaj do śledzenia kolejnych odcinków, w których pokazujemy Wam najlepsze nieruchomości w Hiszpanii. Do zobaczenia w kolejnym materiale i ja Was pozdrawiam dzisiaj. Bardzo mocno wysyłam Wam dużo słońca i bądźcie z nami.